W dzisiejszym filmie przyjrzymy się projektowi, który zaliczył ciekawe miejsce na wykresie. Przeanalizujemy, co może wpłynąć na jego dalsze wzrosty i na co warto zwrócić uwagę, obserwując ten rynek. Moje imię to Rafał z grupy Gambit Tradera. Subskrybuj kanał, zostaw kciuka w górę i zapraszam do materiału. Zacznijmy sobie od przypomnienia, czym jest Monero, tak? Monero to kryptowaluta skupiona na prywatności i anonimowości transakcji, stworzona w dwa tysiące czternastym roku. W odróżnieniu od Bitcoina czy większości popularnych kryptowalut, Monero uniemożliwia powiązanie transakcji z konkretnymi użytkownikami. Dane nadawcy, odbiorcy i kwoty są domyślnie ukryte. Być może właśnie dlatego w wielu, e, jakby państwach zostało te Monero, e, tutaj mocno ograniczone. Najważniejsze cechy Monero, czyli anonimowość transakcji. Nie można powiązać ani adresu, ani osoby, przy-, kwoty przelewu. Blockchain Monero jest nieprzejrzysty i to jest, myślę, największa cecha, jeżeli chodzi o, e, to, tego, to, ten walor, tak? Pełna decentralizacja, to mamy kolejny punkt, czyli Monero nie podlega żadnej centra-, centralnej kontroli, unikając ryzyka cenzury czy nadzoru. Kolejny punkt, bezpieczeństwo, bardzo wysoka odporność na ataki i próby włamania, gdyż ciągle aktualizowane są kody mające na celu poprawę zabezpieczeń. Niskie, stabilne opłaty transakcyjne oraz dynamiczne, dynamiczny rozmiar bloku, co sprawia na, em, pozwala nam na skalowalność, tak? Na dużą skalowalność tego, tego waloru. Algorytm wydobycie, e, Random X starego, e, Cryptonite. Opłaca się nadal, e, kopać Monero na zwykłych procesorach, co sprzyja decentralizacji i zapobiega dominacji przez duże, duże farmy. Podsumowując, Monero uznaje się dziś za jedną z najlepszych kryptowalut do poufnych, prywatnych transakcji cyfrowych, pozostawiając odporną na cenzurę i niezwykle trudną do śledzenia, co doceniają użytkownicy na całym świecie. Dobrze, ja myślę, że na tym etapie, e, tych informacji możemy sobie już przejść do wykresu, tak? I tego, co ten wykres nam tutaj przedstawia.
Ja mam wykres w chwili obecnej załączony na Bybicie, jednakże no, wiemy, że tutaj mamy powstanie tego wykresu od dwa tysiące czternastego roku, więc poszukajmy sobie dłuższy wykres. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Tu mam dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Jeszcze popatrzmy normalnie na spota. Gdzieś tutaj mamy Kraken. dwa tysiące dwudziesty trzeci. O, tu mamy dość już ciekawą historię. dwa tysiące piętnasty. dwa tysiące piętnasty Binance. Ale tu już X M R nie mamy. Może jeszcze moglibyśmy spra- sprawdzić w takiej formie. Bitfinex, Binance. Dobrze. Może, może, możemy, myślę, zostać już na tym mm, Bitfinexie. Bitfinexie i e, tak. Tu również mamy gdzieś takie okolice e, jak poprzednie, ale tutaj już bardziej chodzi o to, żeby móc spojrzeć na ten, na ten walor po prostu już czysto technicznie, tak? Czyli mamy początek wykresu, mamy pierwszy impuls, korektę, drugi impuls, który też nieznacznie nam tutaj wybił ten poprzedni szczyt w tej obec-, obec-, obecnej sytuacji. I teraz tak, tygodniowy interwał. Na, na czym ja bym się skupił, to na pewno ten ostatni ruch. Dostaliśmy sporą wymianę zleceń już na tych poziomach wcześniejszych, ale to, co mnie interesuje, to te ostatnie ruchy i, i, tak, i te, i te miejsce. Jeżeli sobie popatrzymy, no to te ostatnie tygodnie, gdzieś od przedziału kwietnia do maja, czyli no, mo-, można by powiedzieć, że cały miesiąc Monero zaliczyło bardzo fajny wystrzał do góry i w chwili obecnej my zaliczyliśmy bardzo fajne poziomy do tego, by próbować ciągnąć te Monero dalej w górę. I już sobie zaznaczymy całego tego order blocka, tak? I ten order block dla mnie może być kluczowym miejscem do tego, by ponownie z tych rejonów zobaczyć te Monero w okolicach nawet pięciuset dwudziestu dolarów. Czyli praktycznie dwukrotność tego, gdzie na ten moment te Monero się tutaj nam znajduje.
Przyszłość przyszła do mnie dzisiaj i zapukała do moich drzwi. Ogłosiła się moim sojusznikiem, aby mnie chronić na zawsze. Przyszłość była bogata i dojrzała. Mój partner do końca, rzetelny, słowny i profesjonalny. Gambit Tradera i AvaTrade są razem.
Dobrze, więc tak, tygodniowy interwał mamy już tutaj omówiony. Dlatego tak, zejdźmy na niższe interwały i zobaczmy, co się dzieje. Ta strefa, którą, o której ja już mówię, została zaliczona, więc według mnie tu zostało włożonych dość sporo pieniędzy do tego, by ten rynek z powrotem ciągnąć do góry. Te, ta, ta korekta nawet nie była najgorsza. Na pewno będziemy musieli sobie wziąć z tego dniowego interwału pod uwagę największą korektę i co, zaraz sobie to zbadamy, jak to nam tutaj będzie wyglądać. No zdecydowanie ten ruch tutaj jest większy, dlatego my musimy sobie odmierzyć ten ruch i wprowadzić strefę korekty jeden do jeden na ewentualnie spadki z tego, z tego miejsca. Mamy tutaj również order blocka spadkowego. Możemy sobie spokojnie go tutaj zaznaczyć. Dniowy interwał. I też musimy mieć na to świadomość, że ta strefa tutaj na pewno będzie mieć za zadanie nam zbijać tą cenę w dół i wówczas będzie tylko i wyłącznie kwestią tego, która strona będzie mocniejsza. Ok, dobrze. Przechodząc na niższy interwał, interwał czterogodzinowy. Popatrzmy, co się tutaj dzieje. Dostaliśmy pierwsze wybicie tego kluczowego wierzchołka i ten wierzchołek spokojnie sobie tutaj możemy już, już zaznaczyć. Czyli mamy pierwszą jakby wschodzącą jaskółkę do tego, by faktycznie tutaj móc mówić o tym, że jest duża szansa na to, że ten walor będzie chciał rosnąć. Co ja chciałbym zobaczyć? Ja chciałbym na pewno zobaczyć wybicie jeszcze tego wierzchołka, bo to tutaj może być traktowane nadal jeszcze jako ruch wewnętrzny i dopiero wybicie tego wierzchołka może nam dać większą pewność, że my z tego miejsca tutaj nie wybijemy już nowego niższego dołka, tak? Jeżeli ta cena nam tego wierzchołka tutaj nie wybije. Czyli co ja chciałbym zobaczyć? Chciałbym zobaczyć wybicie tego wierzchołka, najlepiej zaliczenie te jeden do jeden, korektę, strukturę korekty i miejsce dopiero do tego, by przyłączyć się na dalsze wzrosty. Na ten moment, jeżeli byśmy mieli patrzeć na, na to, co nam daje w chwili obecnej rynek, no to zdecydowanie ja bym brał pod uwagę tą strefę, która już tutaj, jak sobie popatrzymy, została zaliczona, tak? Czyli ta, ta siła już tego tej strefy niekoniecznie może być taka, jaką my sobie chcielibyśmy tutaj zobaczyć, czyli nawet zaliczenie tej strefy, jeżeli ten trend z niższego interwału nie będzie się łamał, to jest duża szansa, że my zejdziemy jeszcze niżej. No ale jeżeli to nie mamy tylko i wyłącznie spojrzenie z punktu widzenia płynności, musimy również rozważać opcję właśnie struktury korekty i jeżeli ta struktura korekty tutaj nastąpi nawet po wybiciu tego, tego dołeczka, jeżeli ten impuls by się miał zakończyć w tej, w tej, w tym tutaj miejscu, nie wybijając tego większego już szczytu, no to będzie można szukać takiego miejsca przyłączenia się na dłuższy termin do góry. Oczywiście biorąc pod uwagę to, co Wam mówiłem wcześniej, czyli że złamanie takie już naprawdę fajne będzie w tym miejscu, to dopiero po zaliczeniu tych poziomów będziemy mogli sobie rozciągnąć Fibo od dołka do szczytu. Najlepiej, żeby ten impuls dotarł nam do tej strefy jeden do jeden i wówczas będziemy szukać struktury korekty. Tak, ja Wam oczywiście rysuję tutaj piorunek naj, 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 najbardziej taką powszechną strukturę korekty, no ale tych korekt może być jeszcze, struktur korekt może być jeszcze więcej i to musimy sobie na pewno obserwować, by móc znaleźć te prawidłowe miejsce do tego, by, by się przyłączyć. Jakie tu są jeszcze zagrożenia, jeżeli chodzi o, o, ten, o ten walor? Zagrożenia jest takie, że my już obecnie możemy znajdować się w strefie płynnościowej, tak? Bo patrząc na ten ruch, który mamy tutaj, tak, to to może być przez rynek uznawane tylko i wyłącznie za ruch wewnętrzny tego impulsu, tak? I dlatego tutaj jeszcze może być ryzyko, że my zejdziemy z tego miejsca niżej, wybijając nowy niższy dołek i em, testując jeszcze niższe strefy tej, mm, niższe poziomy tej strefy. Więc na to trzeba zwrócić uwagę, że tak tutaj może nastąpić taka sytuacja i dopiero z tych niższych rejonów będziemy mogli to atakować. Ale co jeśli by tak nie było, tak? Jeśli by tak nie było i faktycznie my byśmy dostali tu jakąś strukturę korekty, czy po wybiciu tego wierzchołka dostalibyśmy strukturę korekty, to będzie to wówczas dla nas szansa do tego, by zajmować pozycję, pozycję długą, tak? Gdyż już będziemy mieć jakieś kolejne przesłanki do tego, by mówić o tym, że pojawia się to jakiś popyt, pojawia się, pojawiają się struktury, które mogą nam dać dalsze wzrosty.
To tyle na dzisiaj. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Oczywiście w komentarzach piszcie, co, jakie coiny Was interesują, co Wy obserwujecie w dzisiejszych już dniach, tygodniach, jakie coiny Was interesują, a być może następny materiał znów zrobimy po prostu jakieś Wasze prośby, analizy, by byście mogli też zobaczyć coiny, które Was interesują. Serdecznie dziękuję, życzę Wam udanego tygodnia tradingowego i do zobaczenia na grupie. Cześć!